Gdzie stara matka krząta się koło wieczerzy. Jutro dzień święta, niwa nie zrzęta, niechaj przez jutro dojrzewa. Niech wiatr swawolny, niech konik polny, niechaj skowronek tu śpiewa. Niech wiatr swawolny, niech konik polny, niechaj skowronek tu śpiewa.
Jak cała Polska świętujemy 200. urodziny Stanisława Moniuszki. Świętujemy je przez cały rok, bo jest to rok moniuszkowski, ale dziś 5 o godzinie 5 świętujemy równą rocznicę 200. urodzin Stanisława Moniuszki, patrona Filharmonii Koszalińskiej, który nad Filharmonią Koszalińską czuwa, który Filharmonię Koszalińską inspiruje i inspiruje Polaków od kilkudziesięciu lat. Odkąd zaczęły powstawać pierwsze pieśni ku pokrzepieniu serc, Prząśniczka, Po nocnej rosie i mnóstwo innych. Polacy je śpiewają, Polacy je nucą, Polacy uczą ich swoje dzieci, Polacy je znają i my dziś chcemy te pieśni koszalinianom przypomnieć. Zachęcić do tego, żeby włączyć się we wspólny śpiew i śpiewać. Młodzież rozdaje śpiewniki, rozdaje okolicznościowe przypinki. Chodzi o to, żebyśmy Moniuszki nie zapomnieli, przeciwnie, pamiętali o nim i krzewili jego pamięć, bo warto.
Prząśniczki siedzą jak anioł dzieweczki, przędą sobie przędą jedwabne niteczki. Kręć się, kręć wrzeciono, wić się tobie wić, ta pamięta lepiej, czyja dłuższa nić. Poszedł do królewca młodzieniec wiciną, łzami się zalewał, żegnając dziewczyną. Kręć się, kręć wrzeciono, wić się tobie wić, ta pamięta lepiej, czyja dłuższa nić. Gładko idzie przędza wesołej dziewczynie, pamiętała 3 dni o biednym chłopczynie. Kręć się, kręć wrzeciono, wić się tobie wić, ta pamięta lepiej, czyja dłuższa nić.
Jak bardzo ważna jest dla nas historia dla Polaków?
To jest numer jeden dla wszystkich Polaków, dla starszych, młodszych i najmłodszych.
Dzisiaj obchodzimy 200. rocznicę urodzin jednego z największych kompozytorów, czyli Stanisława Moniuszki. Jak bardzo on ważny jest dla nas?
No tak jest ważne, że tutaj właśnie się spotkaliśmy na rynku staromiejskim i żeby szerszej publiczności przekazać to, że mamy tak wspaniałego kompozytora w naszej kulturze narodowej.
A jakie są jego największe dzieła?
No właśnie Straszny Dwór, Prząśniczka, Kum i Kuma, Pieśń wieczorna, no mnóstwo, mnóstwo innych. No i dlatego jesteśmy tutaj, żeby te mniej znane przekazać publiczności koszalińskiej. Tak spontanicznie powiedziałabym.
Historia to nasza tożsamość, to jest to, co nas wyróżnia wśród innych narodów. To jest także to, z czego możemy być dumni. Również kultura muzyczna, historia nasza muzyki jest wyjątkowa i myślę, że to jest znakomity również produkt promocyjny Polski na całym świecie, dlatego warto o to dbać od najmłodszego po najstarsze lata.
Dzisiaj właśnie w całej Polsce są obchody 200. rocznicy narodzin jednego z największych kompozytorów polskich, Stanisława Moniuszki.
Tak, dokładnie to jest wyjątkowa okazja. 200 lat to rzeczywiście bardzo okrągła rocznica, ale to nie to jest najważniejsze. Myślę, że ta rocznica jest znakomitym pretekstem do przypomnienia osoby Stanisława Moniuszki. Niestety kompozytora chyba troszeczkę zapomnianego czy niedocenianego nawet w samej Polsce. Trzeba mieć nadzieję, że dzięki chociażby takim happeningom jak dzisiaj, czy koncertom, które się odbywają w całej Polsce, ten stan nieco się zmieni w świadomości przede wszystkim Polaków.
Myślę, że tak naprawdę jesteśmy Polakami, więc powinniśmy dbać o swoją historię, powinniśmy ją znać od najmłodszych lat. Jest to przekazanie tradycji i takie duchowe uczucie, które powinno w nas zostać.
To w takim razie co oznacza dla nas, dla Polaków Stanisław Moniuszko?
No myślę, że jest bardzo ważną postacią, nie tylko historyczną, ale także w muzyce. Wiele jego tekstów jest śpiewanych do dzisiaj i dalej ma wartość sentymentalną.
No bardzo ważne to jest, no przecież to jest nasz dobrobytek, to jest to, o czym powinniśmy pamiętać, prawda? To jest nasze ja, tak zwane.
A według pana jak bardzo praca Stanisława Moniuszki była ważna dla historii naszego kraju i dla naszego dobytku?
<laughs> Oj, bardzo ważna była, bardzo ważna. <laughs> Dziękuję.
Dziękuję również.
Gdzie nasza chatka, gdzie stara matka, krząta się koło wieczerzy. Jutro dzień święta, niwa niezrzęta, niechaj przez jutro dojrzewa. Niech wiatr swawolny, niech konik polny, niechaj skowronek tu śpiewa. Niech wiatr swawolny, niech konik polny, niechaj skowronek tu śpiewa.
Już blisko, blisko, pachnie ognisko, znużone serca weseli. Ta pracowita matka mnie spyta, wieleście w polu narzeli. Matko jak młoda, rąk moich szkoda, szkoda na twarze oblicza. Źle szła robota, przeszkadza słota i moja dumka dziewica.